Wszystkich dzisiaj z...
ShizeRem.
I...
Diuksem.
I...
E, Hackintoshem.
Nagrywam.
Fuck! Ej, Rybik, Rybik. Ej, jesteś na tej arenie, hak? Yy, T N T? Boże.
Jestem. Hak obecnie gra w co innego, a ShizeR nie wiem co. Dukes ze mną jest teraz na arenie w...
Ja gram w Minecraft.
O kurde, stary zazdro.
Jajko? Po co mi jajko?
A że...
Ej, masz może żelazny kilof?
Smacznej wełny!
Yy...
A co, utknęłeś?
Nie, ty masz kilof żelazny.
Nie mam. A masz diaksa?
No, blok.
Yy, nie mam żadnego kilofa, bym się pocieszył.
Ej, byś pomógł mi, bo, bo mnie Bob atakuje. Bob mnie atakuje.
Yy, ja mam tylko łuk. Nie! I mam szkieleta na głowie, który mnie strzela.
M- Mówię ci tak, moje piecyki przez cały żart.
Mam drugiego szkieleta, słuchaj to. Tego zabójczego. Ale...
No bacona mi chyba prawie skradł. Ej, tak, bo, bo czas do P V P już się kończy.
A propos, jaki bacon.
No i żelazna zbroja.
Nice, kamienny miecz.
No i słowo. Też mam.
No.
Ej, wiesz, że w ogóle yy, te szkielety nie zadają obrażeń?
No.
Dopiero teraz to zauważyłem. Ale...
Strefa! Pa! Dwóch typa zabiję, dwóch typa zabiję, dwóch typa zabiję.
Tak. Już jest sklepa?
Zabiłem dwóch typka, a typek miał koksa.
Sypam typem jest żelaznego, ratuj.
No to chodź do mnie. Jestem koniec, Miki. Już.
Nie goni mnie, a ja idę po... Jednak mnie goni.
Ej, to... A nie, ja, ja go idę. Ja, ja go idę sprzedać.
A nie, to szkielet.
Ty, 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 ty.
Sypu, sypu, sypu. Itki lecą chyba. Chodź szybko! Aha, ej,
Widzicie, widzowie, jaki to jest.
Ła!
typa sobie nóżki zrobił.
Jednak szkielety zadają obrażenia.
Typa sobie nóżki zrobił. Masz to?
Zginęłem.
A typa sobie nóżki zrobił.
No wiem, widziałem.
Co za ty?
Ty, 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 ry, ty, ry, ry, ry.
A, ale, ale kupić nie można go? A nie, można. Można. On chyba A F K jest. Dobra. Leży.
Ja zginęłem.
Fuck! Dobra, ej, dobra, ej, aha, dobra. Patrz, patrz, ile typa na mnie idzie.
Oni są w sojuszu.
Ty to widzisz? No i trudno, jolo, zabiję ich.
A jednak nie, nie są.
Obu, obydwu zabiję.
Mówisz?
Tak, tak, ale to jest.
A ten zjadł.
No, nie, o, oni są w sojuszu, oni są w sojuszu.
No ale słabo sobie pomagają. Tak jak mówią, słabo.
Mam perły twoje. Dwa i teraz. O!
E, w razie czego masz jeszcze moje dwa, e, trzy jajka olbrzyma.
Olbrzyma?
Tak.
Olbrzyma jeszcze raz?
E, no tak, jajka olbrzyma masz. Postaw im na łeb.
Ale nie ma takich jajek.
Są.
Nie.
Ej, masz diamentowe spodnie.
No właśnie nie, nie.
A, masz.
Wiem, na sobie mam.
Ej, weź te jajka, bo masz je tam, leżą. One się ci przydadzą.
Nie było. Nigdy nie było takich jajek. Ej.
Są.
Nie.
Tylko musisz je sobie wziąć komendą.
No nie, nie. Nie, nie, nie istnieją.
Albo X, y, albo tym, Too Many Items. Istnieją takie jajka, wszystkiego jajka istnieją.
No to tak.
Nawet Iron Golema, nawet Snow Golema. Ender, Ender Dragona jajko. Takie, że respi. Ale mam lagi. O, zgasiłem.
No i fajnie, no i oni mają cheaty, no ja...
Mówiłem, żebyś wziął te jaja.
No dobra, ale oni mają cheaty, a nie, że mi chodzi o jej.
No zrespiłbyś dwa jaja i by wszystkich pozabijało.
Właśnie nie, by nie pozabijało każdego.
Ej, a wiecie, w jeden dziewięć?
Prędzej mnie to by zabiło.
Nie ważne.
Ej, w jeden dziewięć dodali, że można robić już e, bruk, e, jeden osiem, że można robić bruk z tęczą, jest może zmarszczony bruk.
Żyjesz jeszcze? Okej.
Wiem, widzę to, widzę to chyba, nie, że żyje.
Jeden ma enchantowane spodnie Boba T S.
No tak, a tak tylko, że oni haksują. No i zabiłeś, Jezu, ja...
Trzeba było se...
No, co?
Serio zabiłeś się perłą.
No bo oni haksowali, ja chciałem się przenieść.
Mhm.
No i pokaż się ma antyhaksa.
To powiem tylko tyle. Dziękuję za obejrzenie, ze mną był.
Shizer!
Tak, P V P.
I
Dux.
grający ze mną przed chwilą na arenie. Do zobaczenia w następnych materiałach. To było nieogarnięte.
Szczelę sobie kubkę z rana.
A ja jedę na bombowiec.
E, no to czekajcie, bo ja idę... O Jezu. Kubkę chcę zaraz zrobić.
Ale ja mam one tarde, one tarden.
Nie masz?
Nie. A mi się na kompie...
Tylko czuję...
Film się zbagował i się zepsuł.
Mam, mam, mam dwa kilometry do bombowca, którego chcę zaatakować.
Zaraz wrócę, dzieci śmieci, ha, ha, ha.
Dobra, to ja idę na War Thundera.
No kurde, weźcie mnie nie zostawiajcie.
Za chwilę zniszczę ten bombowiec.
Zostawić Duke'a. Zaraz ja to nagrywam nadal.